Szanowni Państwo, zapraszam bardzo serdecznie na film, w którym poruszę temat baz danych. Film skierowany jest głównie dla uczniów szkół średnich, którzy korzystają z książki Informatyka 3 wydawnictwo WSiP. I tutaj będziemy poznawać takie pojęcie jak klucz. Mamy coś takiego. Materiały pochodzą oczywiście z tej książki. Klucz. Do jednoznacznej identyfikacji rekordów stosuje się klucz o niepowtarzalnej wartości. W przypadku bazy użytkowników zarejestrowanych w danym serwisie www kluczem może być login, ale nie może być nazwisko, ponieważ może się zdarzyć, że w bazie będzie figurować wiele osób, które noszą to samo nazwisko. W przypadku bazy zawierającej imię i nazwisko, datę urodzenia i PESEL, funkcję klucza może pełnić PESEL, ale data urodzenia już nie. Atrybut będący kluczem można też stworzyć sztucznie, na przykład przez wprowadzenie numerowania kolejnych wierszy. No i tutaj mamy takie pojęcie klucza i teraz posłuchajcie Państwo proszę dalej. Oprócz jednoelementowego klucza, zwanego kluczem prostym, czasami stosuje się klucz złożony składający się z więcej niż jednej kolumny. W tym wypadku kolumny wspólnie jednoznacznie identyfikują pozostałe dane w tabeli, na przykład sama nazwa miejscowości dla bazy danych wszystkich miejscowości w Polsce nie wystarcza, trzeba dodać do niej drugie pole, choćby z nazwą powiatu. Dopiero te dwie nazwy, miejscowość i powiat, jednoznacznie identyfikują rekord. I mamy takie zasady tworzenia klucza. Warunki klucza. Musi zawierać unikatowe wartości, czyli tutaj muszą być takie do każdego rekordu, do każdego wiersza musi być inne tutaj. Musi jednoznacznie identyfikować każdy rekord w tabeli. Nie może zawierać wartości pustej. Jego wartość powinno się modyfikować jedynie w wyjątkowych przypadkach. I spróbujemy sobie wykonać takie ćwiczenie. Opracuj tabelę, zaprojektuj tabelę dla bazy danych dotyczącej państw. Tabela powinna być złożona z co najmniej 7 atrybutów. Następnie opracuj zestawienie atrybutów wraz z ich opisem i typami danych, wskaż klucz i uzasadnij wybór. I szanowni Państwo, na początku, żeby opisać typy danych atrybutów, musimy je oczywiście poznać. I tutaj informacje, które pojawiają się przed Państwa oczami, znajdą Państwo w internecie w pomocy technicznej dla pakietu Office. Tutaj akurat są typy danych dla takiego programu, który się nim zajmuje, czyli Microsoft Access, ale będziemy oczywiście, my będziemy robić takie na razie tabele, takie bazy w Excelu i tutaj też mogą te nazwy mieć zastosowanie. Zobaczmy, jakie są typy danych. Podstawową jest tekst, czyli są to dane alfanumeryczne i może to być 255 znaków. Jeżeli mamy więcej tekstu, to jest to nota i są to duże ilości danych, może to być około 1 gigabajta.
Dalej liczba. Są to dane liczbowe 1, 2, 4, 8 lub 16 bajtów, czyli możemy tutaj podawać liczby. Data, godzina, czyli mamy 8 bajtów, czyli tutaj w taki sposób możemy działać. Dalej mamy walutę, dane pieniężne przechowywane z dokładnością do 4 miejsc dziesiętnych. Dalej mamy autonumerowanie, wartość unikatowa generowana przez program Access dla każdego nowego rekordu. No i tutaj rozmiar 4 bajty. Oczywiście, jeżeli chodzi tutaj o rozmiary, to odsyłam do filmu, w którym omawialiśmy sobie rozmiary plików, gdzie były bajty i bity. Dalej mamy tak i nie, czyli tutaj są dane wartość logiczna, prawda albo fałsz. Program Access przechowuje wartość liczbową 0 dla fałszu i minus 1 dla prawdy. Dalej mamy obiekt OLE, czyli obrazy, wykresy lub inne obiekty z innej aplikacji systemu Windows do około 2 GB. No i mamy jeszcze dwa typy danych. Jest to hiperlink, czyli adres linku do dokumentu lub pliku w internecie, intranecie, sieci lokalnej lub na komputerze lokalnym. No i widzimy, że może zawierać do tylu znaków, czyli tutaj do takiej części, każda z części typu danych może zawierać do tylu znaków. No i załącznik, czyli jakieś obrazy, dokumenty, arkusze kalkulacyjne lub wykresy i tutaj do około 2 GB. I teraz spróbujemy sobie stworzyć taką tabelę. A, jeszcze mamy tutaj dwa typy danych, są to obliczeniowe typy, ale my się na razie nimi nie będziemy zajmować. Możesz utworzyć wyrażenie, które korzysta z danych z jednego lub kilku pól. Możesz wyznaczyć różne typy danych w wyniku z wyrażenia. I tutaj w zależności od typu danych, no tutaj jest około 243 znaków. Długi tekst, liczba, tak lub nie i data lub godzina powinny pasować do odpowiednich typów danych. No i mamy jeszcze kreator odnośników. Tutaj mamy podaną definicję, ale my na razie tymi takimi, można powiedzieć, bardziej zaawansowanymi typami nie będziemy się zajmować. I teraz, jeżeli chodzi o coś takiego, to już mamy teorię podaną. Spróbujmy wykonać ćwiczenie. Czyli otwieramy sobie Excela i można sobie teraz zatrzymać film i po prostu przepisać do swojego Excela to, co tutaj jest podane. Czyli tutaj mamy coś takiego, można oczywiście sobie to powiększać, czyli za pomocą narzędzia lupy po prostu sobie wszystko to powiększyć, żeby Państwo widzieli, jak to działa. I teraz tak, znaczy ja mogę teoretycznie lupą powiększać, czyli tutaj po prostu jak powiększymy lupą, to będzie wszystko widać. I teraz zaczynamy od nazwania pierwszego atrybutu. Liczba porządkowa to jest oczywiście autonumerowanie, czyli na bazie tamtej tabelki wpisujemy tutaj autonumerowanie. Jest to taki typ danych i jego opis znajduje się na prezentacji, którą będą mieli Państwo oczywiście, udostępnione. Państwo, jest to oczywiście tekst.
Jest to krótkie, wiadomo, jakieś tam słowo albo kilka słów połączonych, na przykład Nowa Zelandia albo Korea Południowa. Ludność to jest oczywiście liczba, czyli jest to typ liczba. Stolica, no to jest oczywiście tekst. Waluta. Tutaj oczywiście była tam typ danych waluta, ale tutaj chodzi o tekst, czyli na przykład mamy euro, albo funty, albo złotówki, albo jakaś inna waluta, czyli jest to tekst. Przynależność do Unii Europejskiej jest to oczywiście tutaj słówko tak, nie. Tak, nie. No i strona rządowa jest to oczywiście hiperlink. Czyli w taki sposób możemy opisać te atrybuty, które posiadamy. Czyli w taki sposób robimy. No i oczywiście tutaj, żebyśmy stworzyli taką tabelę, trzeba wybrać klucz główny. Oczywiście kluczem głównym może być na przykład liczba porządkowa, może być państwo, ale już ludność nie za bardzo, bo może się okazać, że w jakimś kraju żyje podobna liczba ludzi i w zaokrągleniu do milionów wyjdzie to samo. No, czy stolica może być? No, tutaj teoretycznie tak, każde państwo ma inną stolicę. Waluta już nie może być, bo w wielu krajach jest euro na przykład. To też nie może być. No i to teoretycznie też mogłoby być, ale chodzi o to, żeby tutaj wybrać sobie jakiś klucz. Ja na przykład powiem, że kluczem podstawowym będzie u mnie, może być liczba porządkowa. Może być liczba porządkowa, może być też państwo. Chodzi o to, żeby nam się tutaj kojarzyło. No możemy wziąć, że państwo jest kluczem takim podstawowym. No i teraz autonumerowanie. Możemy sobie oczywiście wypisać tutaj kilka numerów. Mamy 1, mamy 2 i teraz możemy to połączyć i wziąć sobie na przykład 7 państw. No i Państwa zadaniem będzie wybranie jakichś 7 dowolnych państw, które Państwo sobie znajdą w internecie i po prostu uzupełnienie tej tabeli zgodnie z tą regułą, którą tutaj mamy, czyli zgodnie z tymi atrybutami, które podaliśmy. Także jeżeli chodzi o ten film, to by było na tyle. Dziękuję za Państwa uwagę i życzę miłej nauki baz danych. Dziękuję, do usłyszenia.